Siemanko, z tej strony Tomek i dzisiaj gramy sobie w Rafta z Kubiksonem, że tak powiem.
Siemanko.
No i dzisiaj, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, zbieranie surowców. Dobra, to ja podnoszę tą skrzynkę.
Trochę długo mnie nie było. A nie, w sumie byłem na ostatnim odcinku Sarka.
Zupę. No, nie chcę. Jak to wziąć i wywalić? Czekaj, bo ja mam za dużo rzeczy. Nie przemyślałem tego, tego nie potrzebuję. Tego też nie potrzebuję.
I ja mam podejść.
Czarny kwiat, podnieść, mango, to sobie wezmę. Lina, a zupę nie biorę.
Czekaj. Ej, ale rekin pływa za tratwą, a nie za ludźmi, nie?
On zwykle jest tam, gdzie tratwa, a co?
A, spoko, spoko.
No i zbieram to, co miałem zebrać, czyli odpadki na dzisiejszym odcinku.
A coś ci wydropiło z tej skrzyni?
Nie, żaden glut. Zawias, linka.
My będziemy tego szukać 30 lat.
No widzisz, taki jest raft.
Przecież zanim my znajdziemy glut sztuk jeden, to minie 5000 lat.
Niestety, to wymaga.
A my musimy znaleźć tego dużo więcej niż jeden.
Znaczy, ja myślę, że to się da tworzyć, tylko nie wiem jak. Takiego gluta. Tą zieloną maść.
Właśnie.
Pewnie się tworzy z czegoś. Maść pnącza, coś takiego z pnącza. No to może czymś się z pnącza wydobywa. Tak jak nazwa mówi. Nie wiem, nie mam pojęcia. Trochę odpadów. Kolejny odpad. Pyk. Czy coś jeszcze? Tu jest jakiś odpadek. Jest. Dobra, pyk. Pyk. Uduszę się za chwilę. Już się duszę. O, rudy chomik dołącza na tratwę. Fajne powiadomienie.
Dobra, gdzie? Ile mam tych odpadków? To jest ważne. Odpadków mam 9, no to się trochę.
Ale no, na razie to ja mam pokaz slajdów w grze, ale to zaraz się naprawi. A zebrałeś wszystko, co tam było na tej wyspie?
No pewnie coś ominąłem. Dobra. To jest rekin, to jest logiczne. Tu jest jakaś palma, zbiorę.
Żółty kwiatek, to potrzebuję.
Zbiorę sobie. Dobra.
O. O nie.
Obiad tam siedzi. Pyk. Trafiony.
Mówisz, że obiad siedzi.
I obiad drugi atakuje.
Ej, no w sumie racja, zapomniałem, że my mamy taką już dużą tratwę rozbudowaną.
Znaczy ja na ostatnim odcinku rozbudowywałem trochę. Jak to? Czemu ja nie mogę tego tu? Tu.
Właśnie.
Tu. Same śmieci. No.
To jest jak w Arku, nie? Że i masz ekwipunek. Bo...
Przynajmniej jest ten grill. To jest ogromny plus.
No, jedzenie jest 300 razy szybciej. O, mam nasiona arbuza. To mogę zasiać.
No to ja też. Możesz zasiać jak chcesz. Dobra. 9 odpadków, no to na późniejszą rozbudowę, na gwoździe, no to trochę mało.
A i potrzebujemy chyba jednego szkła, nie?
No.
I będziemy mieli ten lepszy filtr.
Właśnie, czekaj, zaraz zerknę. Meazi, maść pnącza. Lecznicza maść jakaś jest. Lecznicza kolejna, plecaki, ble, ble, ble. Nie, nie ma. Nie ma, nie można tego jakoś zrobić. Tej mazi. Nie wiem.
Może to się gdzieś przy sobie kraftuje?
E, B, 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 B. Nie, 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 nie widzę, nie widzę, nie widzę. Żeby to się gdzieś tu kraftowało.
Nie wiem. Tu nic nie ma. Łe, słabo. Dobra. Na logikę. Trochę tego.
Nie. Nie kraftuje się tego.
Nie.
I potrzebujemy sztuk 2 razy chyba.
Aha. Dobra, w sumie to teraz mi to nie potrzebne.
Poczekaj, sprawdzę ci ile. Bo do czego my potrzebowaliśmy tego układu scalonego?
Do wysp szukania. Tych wielkich.
Aha, no tak, do tego dziwnego urządzenia.
Do wysp. No bo ja bym chciał na tą wyspę kiedyś dotrzeć. Tą wielką, wielką. Dobra.
Czekaj, my na to mamy schemat, czy to trzeba będzie odblokować?
Nie wiem, o co ci chodzi te. Dobra. Wskakuję do wody. Szukam odpadka.
Nie, do tego
Pyk. Jeden.
byśmy musieli mieć układ scalony, żeby się tego ten... Będziemy musieli mieć co najmniej, myślę, że z 10 gluta.
No, tylko weź go znajdź.
Ja bym szczerze odpływał, bo tu nie ma co robić.
No tak, można odpłynąć, bo ja już zdobyłem to, co chciałem. Odpadki na rozbudowę późniejszą. Mamy ich 12. Czyli to będzie jakieś 12 razy 3, to będzie 36 gwoździ, coś koło tego. Bo to tak trochę źle wygląda. Do tego biorę sobie od razu dwa odpady.
Dzień już wstaje.
To dobrze, dobrze. Dobra, teraz czy to się da? Tu. I to na przykład, żeby gdzieś jeszcze tu rozbudować.
No i spłyniemy tam, gdzie wiatr nas niesie.
No okej. Dobra. Teraz w tą stronę. Znowu tu będzie dziura. Jestem taki architekt.
Tu zahaczyliśmy trochę, ale to nic. Wykieruje się.
Jakoś jeszcze tu bym dobudował. Jeszcze dach, ale tu już nie mogę. I naprawię po tym ataku. Dobra. No i zdobyłem odpadki, no to jest zawsze na plus. To jest, że trochę mało ich, tak bardzo mało bym powiedział.
Mhm.
Bardzo, bardzo mało.
A ile ogólnie ty masz odpadków?
Jest chyba 10 tutaj ogólnie. No jest 10. Ogólnie to
To mamy 13.
działa podobnie do kleju. Nie zdobędziemy tego czegoś.
Ale mamy ogólnie śruby i zawiasy, więc wiesz.
Jest tam wszystko. Jednego szkła nam brakuje, żeby mieć ten filtr.
Poczekaj, muszę coś sprawdzić. Muszę coś sprawdzić.
Czekaj, chorągiewka wije w tamtą, to żagiel też w tamtą powinniśmy płynąć szybciej. No i cóż, panie Kubikson, po co ja tym rzucam w ogóle? Mamy siatki. B, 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 nie chcę tego. Chcę tu zerknąć. No. No i
Ej, my odblokowaliśmy tą maź.
jak się ją robi?
My mieliśmy tą maź.
Jak się ją robi?
Jestem pewien, że tą maź mamy.
Bo jakoś się ją robi, tylko ty mi powiedz, jak? Może tu?
Ale mieliśmy na pewno jedną maź, bo jest przecież odblokowana maź.
No,
Mam nawet maź z pnącza.
ale masz ją odblokować. Pokaż, pokaż to. Bo my mieliśmy jedną na pewno.
Wejdź sobie w książkę
No.
i tu masz rzecz, która zawiera tą maź i ta maź jest na zielono, czyli ktoś ją tu włożył i ona została zaliczona już jakby.
No. Czy chyba jedną na pewno się włożyliśmy, żeby ten układ scalony mieć. To jest pewne, że jedna była tu włożona. Ale weź znajdź więcej. To jest wyzwanie. No. No a ja myślę, że będę kończył ten odcinek. Więc jeżeli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem.
Taki króciutki.
No i do następnego. Cześć.